Noc z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Szosa łącząca Połaniec ze wsią Zrębin. Troje ludzi wraca z pasterki. Osiemnastoletnia Krystyna w piątym miesiącu ciąży, dwudziestopięcioletni Stanisław i dwunastoletni Mieczysław. Za nimi podąża autobus wypełniony sąsiadami. Nikt nie przypuszcza, że ta wigilijna noc zapisze się jako jedna z najciemniejszych kart w powojennej historii Polski. Wszystko zaczęło się od narastającego konfliktu we wsi. Ostatnią iskrą było wesele i oskarżenie o kradzież jedzenia oraz zastawy. Jan Sojda, miejscowy bogacz nazywany królem Zrębina, wypowiada złowrogie słowa: wyplenie kalitowe plemię. Plan zemsty dojrzewa powoli ze świadkami i poczuciem całkowitej bezkarności. Tej nocy ofiary zostają zwabione z pasterki. Gdy idą poboczem, samochód potrąca małego Miecia. Kiedy Krystyna i Stanisław podbiegają, by pomóc, padają ciosy kluczem do kół. Ciała zostają przewiezione autobusami i ułożone w rowie, upozorowane na wypadek drogowy. Około trzydziestu osób jest świadkami zdarzenia. Nikt nie reaguje. Sprawcy zbierają przysięgę milczenia, każą podpisywać się krwią. Początkowo milicja prowadzi śledztwo w kierunku wypadku. Popełniono jednak szereg błędów. Sekcję przeprowadził lekarz bez uprawnień, autobus został szybko skasowany, a miejsce zdarzenia źle zabezpieczono. Dopiero ekshumacje i zeznania nastolatka przełamują zmowę milczenia. siódmego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku rozpoczyna się proces. Rok później zapadają wyroki. Jan Sojda, Józef Adaś, Jerzy Socha i Stanisław Kulpiński otrzymują karę śmierci. Rada Państwa zamienia później wyroki Sochy i Kulpińskiego na więzienie. Sojda i Adaś zostają straceni dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w krakowskim więzieniu na Montelupich. Ta zbrodnia wstrząsnęła całym P R L-em. To był zamach na wspólnotę, gdzie religia, strach i pieniądze stworzyły szczelną zasłonę milczenia. Powstały książki, reportaże, nakręcono film Zmowa, ale wciąż powraca jedno pytanie. Jak to możliwe, że autobus pełen ludzi milczał? To była Wigilia. I historia, która niestety wciąż pozostaje przestrogą. Dziękuję za uwagę. Jeśli chcesz poznać więcej historycznych wydarzeń, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia.